Please take your Bible
Proszę, weźcie swoje Biblię i udajmy się do Hebrajczyków. List do Hebrajczyków, rozdział 8, werset 1. List do Hebrajczyków, rozdział 8, werset 1.
and in the book of Hebrews,
I 8 rozdział Księgi Hebrajczyków jest bardzo krótki, jak zobaczymy.
in theory. In the book of Hebrews, 8, verse 1, we
List do Hebrajczyków, rozdział 8, werset 1 zaczyna się od słów: a oto podsumowanie tego, co mówimy.
now the things which we have spoken, the sum.
To jest podsumowanie.
This is the sum.
To jest podsumowanie.
And so if we're going to sum is, we have this whole thing is.
I zanim dowiemy się, jakie jest podsumowanie, musimy zrozumieć, o czym w ogóle była mowa.
And this is where we were last week, and we're going to start right here to get an understanding of everything we've been talking about in the book of Hebrews, which has to do with the Ark of the Covenant.
I o tym mówiliśmy poprzednim razem. I zaczniemy dokładnie w tym samym miejscu, aby móc zrozumieć to wszystko, o czym mówiliśmy w Księdze Hebrajczyków. Co ma związek z Arką Przymierza,
It has to do with the priesthood of the Melech Zadok and also the Levitical priesthood, and showing why there is another priesthood which is made after an oath that the Almighty makes, and he swears by an oath himself, because there's no greater
co ma związek z kapłaństwem Melek-Zadika, a także lewickim kapłaństwem. Kiedy pokazywaliśmy, dlaczego istnieje inne kapłaństwo, które zostaje utworzone po przysiędze złożonej przez Wszechmogącego, kiedy przysiągł na siebie, bo nie ma nic większego, na co można przysiąc, że przyjdzie ktoś, kto będzie
that there would be one who comes up as the high priest forever after the order of the priesthood of the Melech Zadok, the king of righteousness.
arcykapłanem na zawsze w porządku kapłańskim Melek-Zadika, króla sprawiedliwości.
And he would literally
I będzie dosłownie synem Najwyższego,
high, seated upon the right
siedzącym po prawicy Najwyższego, dopóki jego wrogowie nie staną się jego podnóżkiem.
until his enemies his footstool. And we read about this Psalm 110.
O czym czytamy w Psalmie 110.
And in fact, the book of Hebrews is a commentary on Psalm 110.
I faktycznie Księga Hebrajczyków to nie tylko komentarz do Psalmu 110, to także komentarz w pierwszym wieku do tego, dlaczego cud związany z ofiarą Jom Kippur nigdy więcej się nie zdarzył.
Commentary, why the Yom Kippur sacrifice never again from the years, according to the 28 of the Common Era,
Według faryzeuszy od 28 roku naszej ery do 68 roku naszej ery, które są ostatnimi 40 latami istnienia świątyni.
which are the last 40 years of the In 68 of the Common Era,
68 rok naszej ery według zapisów rabinicznych to rok, kiedy świątynia została zniszczona, nie 70 rok naszej ery, która to informacja wyszła z Rzymu.
when the temple was destroyed, not came out of Rome. But concerning the things we have spoken, this is the sum.
Ale odnośnie kwestii, o których mówiliśmy, oto podsumowanie.
We have
Mamy takiego arcykapłana, arcykapłana na wzór Melekzadika, który zasiadł po prawicy tronu majestatu w niebiosach.
a high priest after the order of Melchizedek, who is set on the right hand of the throne of the majesty in the heavens. Again, Psalm 110.
Ponownie Psalm 110.
The Lord said, Yahovah said unto Adonai, sit thou at my right hand until I make
Pan powiedział, Jehowa powiedział memu Panu, usiądź po mojej prawicy, dopóki nie położę twoich wrogów jako podnóżek pod twoje stopy.
stool. This Yeshua, this high priest forever after the order of Melchizedek, is a minister of the sanctuary and of the true tabernacle, which Yahovah did and not man.
Ten Jeszua, ten arcykapłan, na wieki w porządku Melekzadika jest sługą świątyni i prawdziwego przybytku, zbudowanego przez Pana, a nie człowieka.
Now there is nothing wrong with the tabernacle that man pitched according to the pattern that Moses saw when he went up into the mountain and then came back down and built the tabernacle according to that pattern.
Naturalnie nie ma nic złego w przybytku, który zbudował człowiek, według wzoru, który zobaczył, otrzymał Mojżesz, kiedy wszedł na górę, a potem wrócił na dół i zbudował przybytek.
There is nothing wrong with that.
Według tego wzoru nie ma w tym nic złego.
There is no fault or failure with that.
Nie ma w tym żadnego błędu ani porażki.
It's just that it was temporary and is a picture of the But Yeshua is a minister of the sanctuary after a priesthood which precedes and supersedes the Levitical the order, the priesthood of the order of Melchizedek, and this was the true, the reality tabernacle of which the tabernacle upon earth was a shadow.
Zwyczajnie było to tymczasowe i było obrazem tego, co niebiańskie. Ale Jeszua jest sługą świątyni według kapłaństwa, które poprzedza i zastępuje kapłaństwo lewickie, czyli według porządku, według kapłaństwa Melekzadika. I to był prawdziwy, rzeczywisty przybytek, którego przybytek na ziemi zrobiony przez człowieka był cieniem.
For, because every high priest is ordained to offer gifts and sacrifices, therefore it was necessary that this man, Yeshua, have somewhat also to offer, or have the same offering.
Każdy bowiem najwyższy kapłan jest ustanawiany do składania darów i ofiar. Dlatego było konieczne, żeby i ten, Jeszua, miał co ofiarować, czy miał to samo do zaoferowania.
There must be sacrifices in the reality, in the tabernacle in heaven, of which the offerings upon earth are a shadow of.
Konieczna jest ofiara w tym, co rzeczywiste w przybytku w niebie. Ofiara, której ofiary na ziemi są cieniem.
This is what it is speaking of here.
O tym tu jest mowa.
For if he were on earth, he should not be a priest.
Gdyby zaś był na ziemi, nie byłby kapłanem.
If the high priest forever, after the order of Melchizedek, sitting on the right hand of Yah, if he were upon earth, he would not be able to be a priest, seeing that there are no priests that offer gifts according to the law.
Gdyby arcykapłan na wieki w porządku Melekzadika, siedzący po prawicy Jach, gdyby był na ziemi, nie mógłby być kapłanem, gdyż są tu inni kapłani, którzy ofiarują dary zgodnie z prawem.
Excuse me, seeing that there are priests that offer gifts according to the law.
Są tu inni kapłani, którzy ofiarują dary zgodnie z prawem.
They're of the Levitical priesthood of the sons of Aaron, who serve example and shadow of heavenly things, as Moses was admonished of God when he was about to make the tabernacle, because he said, see that you make all things according to the pattern showed to thee in the mountain.
Są to lewiccy kapłani synów Aarona. Służą oni obrazowi i cieniowi tego, co niebiańskie, jak Bóg powiedział Mojżeszowi, gdy miał zbudować przybytek. Bo powiedział: uważaj, abyś uczynił wszystko według wzoru, który ci został ukazany na górze.
It is a pattern or a of that which is in heaven.
To jest wzór lub cień tego, co jest w niebiosach.
But now hath he obtained a more excellent ministry by how much he also is the mediator of a better covenant, which was established on better promises.
Teraz zaś nasz kapłan o tyle znakomitszą otrzymał służbę, o ile jest pośrednikiem lepszego przymierza, które zostało oparte na lepszych obietnicach.
Now, how can it be a better covenant?
W jakim sensie jest to lepsze przymierze?
What makes it a better covenant?
Co sprawia, że jest ono lepsze?
Well, first of all,
Cóż, przede wszystkim cofniemy się i znajdziemy cień tego, o czym tutaj mowa.
we go back and we see that there is a shadow of this very thing. So take your Bibles and turn to Exodus, Genesis, Exodus.
Więc weźcie swoje Biblię i przejdźmy do Księgi Wyjścia.
We're going to have to be someplace Exodus chapter 34, something like 34.
Poszukajmy tego w rozdziale 34, gdzieś w okolicach 34 rozdziału.
Remember, Exodus 25 through many chapters, we see that Moses is up on the mountain.
Przez wiele rozdziałów widzimy, że Mojżesz jest na górze.
Okay, here we go. Here we go.
Okej. Idziemy, idziemy.
Moses received, at the end of chapter 31, he received
Mojżesz otrzymuje na końcu rozdziału 31 otrzymuje przykazania
written in stone by hewn out of rock by the hand of the Almighty, and he gave them to Moses to write down.
wyryte w kamieniu palcem Wszechmogącego, wykute w skale ręką Wszechmogącego, które Wszechmogący przekazuje Mojżeszowi.
And this is the 18th verse of chapter 31.
To jest 18 werset rozdziału 31.
And he, Yahovah, gave unto Moses, when he had made an end of speaking with him upon Mount Sinai, two tables of testimony, tables of stone, written with the finger of Yah.
Pan dał Mojżeszowi, gdy dokończył rozmowę z nim na górze Synaj, dwie tablice świadectwa, tablice napisane palcem Boga.
And when the people saw that Moses delayed to come down from the mountain, chapter 32, verse 1,
A gdy lud widział, że Mojżesz opóźnia swoje zejście z góry, to jest rozdział 32, werset 1,
the people gathered themselves together unto Aaron and said unto him, Make us gods which should go before us.
lud zebrał się przed Aaronem i mówił do niego: wstań, zrób nam bogów, którzy by szli przed nami, bo co do tego Mojżesza, męża, który nas wyprowadził z ziemi Egiptu,
For as for this Moses, the man that brought us up out of the land of Egypt, we know not, which is English for we know not what become of him.
nie wiemy, co się z nim stało.
When it says when Moses now delay is in the mind of the beholder.
Kiedy mowa jest o tym, że Mojżesz się spóźniał, to opóźnienie jest w umyśle oczekujących, bo czy Mojżesz powiedział, jak długo go nie będzie?
Did Moses say how long he was going to be gone? No, he didn't. Did he say when he was coming back?
Nie, nie zrobił tego. Czy powiedział, kiedy wróci?
They have no idea.
Nie mieli o tym pojęcia, ale w ich umysłach spóźniał się.
But in their mind, he's delayed. He's been gone.
Zniknął.
He's given us the covenant.
Dał nam przymierze, pokropił nas krwią, wrócił na górę i teraz, czego nie wiedzieli, Wszechmogący dawał mu szczegóły dotyczące przybytku, zaczynając od Arki Przymierza.
He sprinkled us with blood. He went back up on his mountain, and now the Almighty is laying on him the entire tabernacle, all the articles of furniture, starting out with the Ark of the Covenant. I mean, this is incredible revelation in detail of the heavenly thing to be made down upon the earth to where we have the touchstone of the tabernacle that the Almighty dwells among men.
Było to najbardziej niewiarygodne i szczegółowe objawienie tego, co niebiańskie, tego, co miało być zbudowane tu na ziemi, gdzie miała znajdować się Arka Przymierza. Wszechmogący miał mieszkać wśród ludzi.
And now he puts the first Ten Commandments on tables of stone, and the people said, where did go Moses?
I teraz Mojżesz jest na górze, gdzie otrzymuje 10 przykazań na kamiennych tablicach i jest odesłany na dół, a ludzie mówią, gdzie ten Mojżesz, co się z nim dzieje?
He's delayed. And so they say, okay, well, let's break the first commandment.
Spóźnia się. I postanawiają złamać pierwsze przykazanie.
Right?
Bo to właśnie zrobili, robiąc złotego cielca.
And so they make a golden calf, and we see in verse 5 that when Aaron saw, he built an altar before it, and this is the golden calf.
I czytamy w wersecie 5. Widząc to, Aaron zbudował przed nim ołtarz, czyli przed złotym cielcem, zbudował przed nim ołtarz i Aaron ogłosił: jutro będzie święto Pana.
He built an altar in the face of it, and Aaron made proclamation and said, tomorrow is a feast to Yahovah.
Oh, the Almighty was really
O, Wszechmogący był naprawdę pod wrażeniem.
because now Moses is sent down.
Tymczasem Mojżesz schodzi, słyszysz zamieszki, kiedy schodzi.
He hears a riot going down, and that is going down.
I przejdźmy do wersetu 17, gdzie czytamy, że kiedy Jozue Jahuszua, który czekał na niego, usłyszał głos wołającego ludu, powiedział do Mojżesza odgłosy bitwy w obozie.
In verse 17, we read, it says, and when Joshua, heard the noise of the people as they shouted, he said unto Moses, there's a noise of war in the camp. And Moses said, it's not the voice of them that shout for mastery, neither the shout of those who are being overcome, but the noise of them, I hear them singing.
A Mojżesz na to odpowiedział mu, nie jest to głos zwyciężających, ani głos pokonanych. Słyszę raczej głos śpiewających.
And it came to pass, as soon as they came nigh to the camp, he saw the calf and the dancing, and Moses' anger waxed hot.
Gdy się przybliżył do obozu, zobaczył cielca i tańce. Mojżesz wówczas rozgniewał się bardzo, rzucił z rąk tablice i stłukł je pod górą.
And he cast the tables out of his hand and broke them at the foot of the mountain. And he took the calf which they made and burned it with fire, ground it in powder, and scattered upon the water, and made the children of Israel to drink.
Wziął też cielca, którego zrobił, spalił go w ogniu, skruszył na proch, wysypał na wodę i kazał ją pić synom Izraela. I cóż, chyba wiemy, co się dzieje, kiedy ktoś pije obfite ilości złota.
And we know what happens when profuse amount of gold. It would cause the entire camp of Israel to come down with profuse
Spowodowałoby to, że cały obóz Izraela dostałby obfitej biegunki.
That's what would happen physically.
To właśnie by się stało.
And of course, Israel could get
I oczywiście Izrael mógłby odzyskać złoto,
but sometimes worth through your old pagan
ale czasami nie warto przeszukiwać starych pogańskich systemów religijnych, próbując znaleźć kilka samorodków prawdy.
try to find a few Sometimes you just let
Czasami po prostu trzeba pozwolić leżeć im tam, gdzie leżą, zostawić w spokoju i iść dalej.
it lie where it lies. Leave it alone and move on. There's gold at the end of that rainbow.
Istnieje złoto inne niż to na końcu tej tęczy. Jeśli wiecie, o czym mówię.
You know what I'm talking about. And so what happened?
Zatem co się stało?
Moses cast down the tables and broke at the foot of Mount Sinai.
U podnóża góry Synaj Mojżesz rzucił na ziemię 10 przykazań i tablice pękły.
But that is not of the story.
Ale to nie koniec historii.
Because now, you see, I can find this very quickly here.
Moi Państwo, gdyż teraz postaram się to szybko znaleźć.
Moses is instructed to go back up into the mountain.
Mojżesz ma wrócić na górę.
Let me find this again.
Poszukam tego fragmentu ponownie.
I think it's verse 34.
Zdaje się, że to rozdział 34.
Okay, here we are, 34.
Tak, zgadza się. Rozdział 34, werset 1.
Verse 1. And Yahovah said unto Moses, hew out two tables of stone like unto the first.
I Pan powiedział do Mojżesza: wyciosaj sobie dwie kamienne tablice, podobne do tych pierwszych, czyli teraz mówi Mojżeszowi, ty własnymi rękoma wyciosaj kamienne tablice.
Now he's telling Moses, you bring tables of stone like unto the first ones that I gave to you.
Takie same jak te pierwsze, które ja ci dałem, na których napisałem własnym palcem i napisałem na kamieniu własną ręką.
He chiseled them out with his finger, just ripped the earth open and just like drawn it. And he wrote in the stone, gave them to Moses when he got through smoking.
Wyciosaj takie same tablice jak te, które dostałeś ode mnie, kiedy schodziłeś z góry, takie jak te, które złamałeś u podnóża góry.
Moses walked out and Moses broke the Ten Commandments the mountain. He says, now, hew out two tables of stone like unto the first, and I will write upon these tables A whole new set of Well, you didn't like the first 10 Commandments, give you a whole different set of commandments.
I mówi on, tu są dwie tablice podobne do pierwszych i napiszę na tych tablicach Zupełnie nowy zestaw słów. Skoro nie spodobało ci się pierwsze 10 przykazań, więc dam ci zupełnie inny zestaw przykazań, takich jak w niedzielę pójdziesz do kościoła,
Like, thou shalt go to church on Sunday, thou shalt sing out of a hymnal, thou shalt sit in hard old pews, thou shalt stand up and sit down whenever the pastor says to stand up and sit
zaśpiewasz pieśń ze śpiewnika, będziesz siedział na twardych, starych ławkach, wstaniesz i usiądziesz, kiedy pastor czy ksiądz każe ci wstać i usiąść.
down. Wait, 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 I'm sorry.
Chwila, chwila, poczekajcie, przepraszam.
That's not what it says.
Nie to jest napisane.
And I will write upon these tables the words that were in the first tables which you broke.
Napiszę na tych tablicach słowa, które były na pierwszych tablicach, które stłukłeś.
Now he's giving the commandments again a second time, not because there was something wrong with the first one, it's because you broke the first one.
Teraz Wszechmogący daje przykazania po raz drugi, nie dlatego, że z pierwszymi było coś nie tak, ale dlatego, że pierwsze zostały złamane.
Now he's writing a second one, and this is when Moses presents the tables and the Almighty writes into them.
I teraz pisze je po raz drugi, kiedy Mojżesz prezentuje tablice, Wszechmogący na nich pisze.
This is exactly the shadow figure that Jeremiah talks about.
To jest dokładnie taki sam obraz, czy też cień, o którym mówi prorok Jeremiasz.
Now we go to Jeremiah. Go to Jeremiah, and we're going to go just before the Muslim prayer hotline, and we're going to Isaiah, Jeremiah, chapter 31
Zatem udajmy się do księgi Jeremiasza i zobaczycie, co mam na myśli. Kiedy idziemy do Jeremiasza, mijamy Izajasza, Jeremiasza rozdział 31
and verse 31.
i werset 31.
Behold, the days come, saith Yahweh, I will make a with the house of Israel and with the house of Judah.
Oto nadchodzą dni, mówi Pan, kiedy zawrę z domem Izraela i z domem Judy nowe przymierze.
Now, this is the only place that we hear the word
To jest jedyne miejsce, w którym słyszymy słowa nowe przymierze wypowiedziane przez proroków.
by the In fact, it is Kodesh.
W rzeczywistości jest to kodesz, co oznacza odnowione.
It is renewed covenant. It is not a new covenant.
To nie jest nowe przymierze, to odnowione przymierze.
It's a renewed covenant. That's why when Yeshua, the night of the Last Supper, says, this is the, in King James, the New Testament in my blood,
Dlatego, gdy Jeszua w noc ostatniej wieczerzy mówi, według przekładu króla Jakuba i innych Biblii, to jest moja krew Nowego Testamentu,
ain't no such thing.
nie ma czegoś takiego.
It's a mistranslation.
To błędne tłumaczenie.
Now, we got a letter from a gentleman.
Dostaliśmy list od pewnego dżentelmena, który mówi, że poszukał słów Nowe Przymierze czy Nowy Testament w języku greckim.
I looked up the words new covenant or new Greek, and it doesn't say new. It doesn't say renewed.
Nie jest napisane odnowione, ale napisane jest świeży.
Well, it doesn't matter
Cóż, nie ma znaczenia, co mówi język grecki, ponieważ Greka nie ma takiego pojęcia.
because the Greek have a concept. It is talking about when Yeshua said, this is the renewed in my blood, he's taking
Gdyż kiedy Jeszua powiedział, to jest odnowione przymierze w mojej krwi, zabrał nas z powrotem do proroctwa Jeremiasza.
Jeremiah, which was foreshadowed when Moses broke the first tables of stone, hewed out by the finger of the Almighty.
Co z kolei było przepowiedziane, kiedy Mojżesz rozbił pierwsze kamienne tablice, napisane palcem Wszechmogącego, a następnie Wszechmogący powiedział, tym razem ty przyniesiesz tablicę.
Then the Almighty said, okay, this time you bring the table. In other words, you bring the tables, the tablets of your heart, and you present
Innymi słowy, przyniesiesz tablicę twojego serca i złożysz przede mną swoje serce i napiszę na twoim sercu te same przykazanie, które po raz pierwszy napisałem na kamieniu, zanim ci je wręczyłem.
and I will write same. I handed it to you. Now Come
Przejdźmy teraz dalej.
Verse 31, behold, the days come, saith Jehovah, that I will make
Werset 31. Oto nadchodzą dni, mówi Pan, zawrę z domem Izraela i z domem Judy nowe, odnowione przymierze.
with the house of with the house of Judah. Not according to the covenant that I made with their fathers in the day when I took them by the hand to bring them out of the land of Egypt, which covenant they broke, and as a typification of that, Moses literally broke the tables of stone that the Almighty hewed out with his own and his own finger.
Nie takie przymierze, jakie zawarłem z ich ojcami w dniu, kiedy ująłem ich za ręce, aby ich wyprowadzić z Egiptu. Oni bowiem złamali moje przymierze. I jako typ tego Mojżesz dosłownie rozbił kamienne tablice, wykute własnymi rękami przez Wszechmogącego.
And yes, they broke that.
I zgadza się, złamali je.
And then what's the next picture?
A potem jaki jest następny obraz?
You bring the tables of your heart, and I will write the same commandments on them.
Przyniesiesz tablice swego serca i napiszę na nich te same przykazania.
So it's just like that.
Więc tak po prostu jest.
They broke the first commandment and the first covenant.
Złamali pierwsze przykazania i złamali pierwsze przymierze.
But when the second tables were presented, the Almighty didn't write
Ale kiedy kolejne tablice zostały mu przedłożone, Wszechmogący nie napisał nowych przykazań, napisał te same przykazania.
It was the same commandment. But now it's upon the tables of what?
I teraz znajdują się one na tablicach twojego serca.
Of their heart. It's not, and he says, which covenant they broke?
Nie takie przymierze, mówi. Oni bowiem złamali moje przymierze, chociaż ja byłem ich mężem, mówi Pan.
Although I was a husband to them, saith Jehovah. But this shall be the covenant that I will make with the house of Israel after those days, saith Jehovah.
Ale takie będzie przymierze, które zawrę z domem Izraela. Po tych dniach, mówi Pan.
And here, when he uses the term Israel, he's speaking of the whole house of Israel.
I tutaj, kiedy użyty jest termin Izrael, mowa jest o całym domu Izraela.
The first one, he says, the house of Israel and the house of Judah, speaking of the divided kingdom.
Za pierwszym razem mówi z domem Izraela i z domem Judy, mówiąc o podzielonym królestwie.
Now he speaks of the divided kingdom as one with the house of Israel.
Teraz mówi o podzielonym królestwie, które w tych dniach będzie jednym domem Izraela.
Because if one is of the house of Israel, they're not necessarily of the house of Judah.
Bo jeśli ktoś jest z domu Izraela, niekoniecznie pochodzi z domu Judy.
But everyone in the house of Judah is of the house of Israel.
Ale wszyscy w domu Judy są z domu Izraela.
Okay?
Jasne?
After those days, saith Jehovah, I will put my law in their inward parts.
Po tych dniach, mówi Pan, włożę moje prawo, moją Torę w ich wnętrzu i wypiszę je na ich sercach.
I will write it in their heart. I will be their God, and they shall be my people.
I będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem.
And they shall teach no man his neighbor, his brother, saying, Know Jehovah, for they will all know me, from the least of them unto the greatest of them, saith Jehovah.
I nikt nie będzie już uczył swego bliźniego, ani nikt swego brata, mówiąc: poznaj Pana, bo wszyscy będą mnie znali, od najmniejszego aż do największego z nich, mówi Pan.
Because I will forgive their iniquity, and I will remember their sin no more.
Przebaczę bowiem ich nieprawość, a ich grzechów nigdy więcej nie wspomnę.
Thus saith Jehovah, which gives the sun by day, and the ordinances of the moon, and of the stars for a light by night.
Tak mówi Pan, który daje słońce na światłość w dzień, prawa księżyca i gwiazd na światłość w noc.
What ordinance of the moon?
Prawa księżyca. Czym są prawa księżyca?
When the first
Kiedy widać pierwsze światło odnowionego księżyca, jest to pierwszy dzień miesiąca.
Then you count
Potem rozpoczynamy obliczanie, by ustalić dni, w których przypadają święta zgodnie z tym pierwszym światłem odnowionego księżyca.
Feasts are never determined by You got to the full moon and then go backwards and find the first day of the month.
Święta nigdy nie są wyznaczane przez pełnię księżyca. Nie możesz według pełni księżyca próbować określić pierwszy dzień miesiąca.
It's by the light of the new moon to the feast days.
To pierwsze światło nowego księżyca wyznacza święta.
And that's how it has always been done.
I tak robiono zawsze.
This is how it will be done when the Messiah reigns.
I tak będzie, gdy Mesjasz będzie panował.
And it doesn't matter what crazies come up with some new calendar out there.
I to nie ma znaczenia, jacy szaleńcy wymyślają nowy kalendarz.
It goes by
który kieruje się niewidocznym księżycem, czy wiosenną równonocą i wszystkie te inne bzdury, które mają korzenie w Babilonii i w Rzymie.
dark moon or the equinox, all that other nonsense comes out of Babylon and out of popedom. That does not count.
Nie ma to znaczenia.
The Almighty's calendar is written in the heavens, and his times by the moon.
Kalendarz Wszechmogącego jest wypisany na niebie i jego czasy określa odnowiony księżyc.
And as it says, and the stars for a light by night, who divides the seas that the waves thereof roar.
Tak mówi Pan, który daje prawa gwiazd na światłość w nocy, który rozdziela morze tak, że huczą jego fale.
Yehovah Tsebaoth is his name.
Jehowa zastępów to jego imię.
And if those ordinances depart from before me, says Yehovah, then the seed of Israel also shall cease to be a nation forever.
Gdyby te prawa ustały przede mną, mówi Pan, wtedy potomstwo Izraela przestanie być narodem przede mną na wieki.
And that's why always a reminder of his always renewing his covenant with Israel.
I dlatego odnowiony księżyc jest zawsze przypomnieniem jego stale odnawiających się przymierzy z Izraelem.
And he never, never, never goes back on his covenant.
I on nigdy, nigdy, przenigdy nie odwróciłby się plecami do jego przymierzy z Izraelem.